Hej, cześć, witajcie, z tej strony Karze Kozak. Dzisiaj, no, nie wygląda, jakby normalny był ten odcinek z ratowanka, ale uwaga, opening pięciu legendarnych lam ze skrytki trolla. Yy, właśnie niedawno od... dostałem nowy zestaw deluxe, znaczy miałem zestaw deluxe, tylko dostałem go po raz drugi do ratowania świata. Najpierw otwórzmy sobie ulepsz lamę, tak na spokojnie, bo no zaraz będzie mocna akcja przy otwieraniu tych nowych. Okej. Okay. Teraz piracką, ostatnią lamę. Może coś fajnego. Ach, póki co same zielone przedmioty. Chociaż, o, legendarny garłacz. Nie, stara Betsy. O, Betsy z Terrarii. Dobra. A teraz legendarne lamy ze skrytki trolla, czyli
Dożynki wzywają!
bardzo drogie lamy.
A niech mnie! Jestem... A niech mnie! Chwała bratu Odynowi!
Okej. Czyli mamy jeszcze do otworzenia dużo pirackich lam. Czy jakie to są teraz? Ale mamy ich dużo. Okej, i dużo epi... Jednostrzałowiec legendarny nawet. Aha. O kurde, dużo przedmiotów będzie. Legendarny schemat. Ogólnie przepadam bardziej za ściannymi. I strzałki. No, tylko tego się domyślałem. Ale no, powiem, tysiąc żetonów na jedną lamę. To mamy do otworzenia gdzieś dwa... dużo lam. Jedną za pięćset, a będziemy mieli pięć tysięcy, no to mamy dwa, dziesięć lam. Mm. Przepadam za szturmówkami, ale wezmę snajpę z chęcią. O, strzelba lampowa. Nie wiem, jakoś się nie sprawdzam tych itemów, ale je zobaczyć razem. Eee, ważka czy tsunami? Wiem, że tsunami jest rzadkie i wiem, że ważka nie jest rzadka. Znaczy, no, jak mylę się, to możecie napisać. Okej, spoczko, dużo legendarnych rzeczy.
Wspaniale!
A niech mnie! Jestem zmęczony!
Mam nadzieję, że...
Fortuna?
bo nie widziałem w tamtej yy, żetonów. O, jest pięćset. Okej, coś epickiego. Pistolet maszynowy. I jaki? Uuu, zladżyło chyba. A, nie, jednak musiałem się wczytać w Intertechu. Spalacz już mamy, ale wezmę spalacza, żeby chociażby do księgi kolekcji odłożyć. Okej, co to jest? Legendarny łuk lampowy. To, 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 to z chęcią, spoczko. E, tym razem pistolet legendarny. Dla mnie bomba. Akurat takiej temki to ja z chęcią przyjmuję. Um, rewolwer lampowy, bo z tego leci dużo przedmiotów lampowych. I ostatnia lama, już osiemnaście różnych kat. Myślałem, że z każdej lamy będzie po, yy, po tysiąc tych żetonów, ale jednak nie. To tylko w pierwszej był taki fart. I co legendarnego mam do wyboru? Podłogowa, spoczko. No, no mogę wziąć sufitową, bo sufitowych jest mniej i fajniejsze są. Przynajmniej ocaleńców dużo mogę poulepszać. Yy, ale wezmę ogniową. Ogień zwalcza wodę. I, i lód. Okej, dobra, nie, nie będę rozmyślał nawet. Ostatnia lama.
Mnie! Jestem zmęczony! A niech
O, w tej też tylko pięćset. Nie wiem, okej, znowu coś epickiego. Dobra, wcześniej już wzięliśmy pistolet, ale legendarny, no to tym razem może oszczędzę się na tym, wezmę strzelbę. O kurde, helówka czy helówkę? Helówkę ulepszę sobie do legendarnej. Może coś jeszcze? Okej, i włócz. Dobra, trzydzieści sześć przedmiotów. Cztery lamy. Fajne bronie, fajne. osiem legendarek plus pierwsza lama. Spoczko, bardzo się z tego cieszę, ale może jeszcze czadowe lamy. Czadowych jeszcze nigdy nie otwierałem, tak naprawdę, naprawdę. Czadowych nie otwierałem nigdy. Nie było mnie podczas czadowych, więc z chęcią wezmę. Jedną tak normalnie, żeby zobaczyć, co z nich może wy... Może chociaż z jednej coś legendarnego dropnie. Okej, i już coś z epickiej. Spec pożeracz peny i...
Nie wiem, weźmy woofera, ale ja nie znam tych broni dosłownie, to są itemy, itemy, no rzeczy specjalne, których nie znam, ale teraz będziemy otwierać, wy możecie patrzeć, ja nie patrzę. Speedrunuję, żeby zobaczyć wszystkie na samym końcu. Może zobaczę coś fajnego. Okej, teraz tylko podejrzewam, że coś nowego jest. Dobra, to czekam znowu. Okej, kolejna lama.
Nie tak?
Aha, losowo wziąłem. Blaster bitów lepiej wygląda, dobra. I ostatnia lama. I ostatnia teraz.
Serdecznie dziękuję publiczności!
Okej, coś słyszałem, że wybieranie. Niech już będzie ten kaselenko, czy jak to tam. Dobra, i uwaga. Okej, breakbeatowa tygrysica. Moce ma fajne. Znaczy nie mówię, żeby power popowa... Power popowa w ogóle dziwna nazwa. Power popowa Penny nie miała jakichś złych. Znaczy ma te same moce, co miała jak... W ogóle jakiś mikrofon dostałem. O Boże. Dobrze. Ludziska, ja sobie to zobaczę w czasie, um, z czasem i, i ogólnie zobaczę.
PlayStation.